Siemaneczko, z tej strony Pryku, witam was w pierwszym odcinku z gry Star Wars Battlefront. Oczywiście dzisiaj jest bez kamerki, ponieważ kamerka się ładują się baterie do kamerki, więc bez kamerki będzie. Oczywiście mamy tryb konwój, jest to dodatek oczywiście tryb z DLC, z pierwszego DLC do Battlefronta. Jesteśmy szturmowcami, jesteśmy po ciemnej stronie, więc witam was po ciemnej stronie mocy. Mam nadzieję, że jeżeli nie będę nami, jak będę nami, to trudno, to tylko gram. Więc dzisiaj jest bez muzyki,
Keep the rebels away from the shipment to prevent it being extracted.
ponieważ prawa autorskie.
The rebels are moving the shipment. Put an end to this at once.
I gram tak, bo ja wolę taką kamerę niż widok z bronią. Tak więcej widzę. No, więc wybaczcie, że nie ma muzyki, ale nie chcę, żeby się do praw autorskich przyczepili. Ej, coś mnie paliło. Halo, jest tu kto? Nie ma nikogo, to więc jedziemy dalej. Cześć. O, o! No trzeba wejść, chłopaki. Nie wiem, co się dzieje. Otworzyć to gówno. No i zabito mnie. No i się zesrałem. O Jezus. Czasami tutaj w tej grze nie wiem, co się dzieje. Jeżeli chcecie zagrać oczywiście ze mną w Battlefronta, pogadać, to oczywiście ja mam oczywiście na PS4, więc... A jeżeli chcecie pograć, no to nick na PS4 Dioda, wszystko z dużej. Mam nadzieję, że you rubber scrum. Grido tam był. A, nie żyje już. Czy Grido? No, coś w podobie do Grido.
Jezu, to nie wiem, co się dzieje. Nie lubię wchodzić, kurde, w połowie gry. O, zabiłem go. Okej. Leia! Leia! Kocham cię.
The rebels are progressing. Do not let them reach their extraction point.
Jesteś zajebista. Oczywiście będzie DLC drugi już w tym miesiącu. Tam na Bespinie będziemy się nawalać. Uwielbiam tą planetę. Będzie Lando Calrissian jako nowa postać. Jeszcze też jest zajebiste.
Watch out for rebels. Excellent. Keep the shipment immobilized.
Jezu, to ja, nie strzelaj do mnie. Dobra, ktoś tu strzela do mnie. Coś śmieciu. Jeszcze tarczę włączył. Tarcza szmoto. Jakby to Rojo powiedział. Macie tarczę szmaty. Ta tarcza, mówię, granata, Boże.
Be careful! They outgun us!
To przebiję to. O ty gnoje! Jak mogliście mi to zrobić? O wy szmaty. Ja wam tego nie daruję. Nie lubię wchodzić w połowie gry, mi to zaraz denerwuje. Czasem <laughs> się zdarza tak, że wejdę
Shipment immobilized. Keep the rebels away from it.
na 2 minutki i koniec. To mnie tak drażni, bo ja nic nie mogę zrobić. Tu strzelają, tutaj, dupa tam. Leia tu jest.
Enemy soldiers nearby!
Zabiłem Leję! Chociaż nie chciałem tego zrobić.
Princess has caused us a great deal of trouble.
Kto mi tu strzela? Zabiłem Leję, a oni mnie. Ale Leia jest moja. Bo wolałbym być oczywiście po stronie rebelii, ale tak mi wygrało to, co ja już mogę. I wygraliśmy. No tak jest właśnie z tym czymś. Zagram oczywiście jeszcze raz, bo bez sensu by było. 3 zabitych, 4 zgony. No. Wszedłem na 2 minutki, nie no, może trochę dłużej. Bez sensu.
O matka. Ranga 15 dopiero. Na mnie nie wiem ile tu może na maksa rangi mieć. 50, 100. Mało pieniędzy jeszcze. Rodociągi solo. Chciałbym w Pałacu Jabby się napieprzać. Tylko że tam jest tylko jeden tryb niestety. Nie, czyli jeden czy dwa. No a dołączę, co zagramy sobie teraz coś. Nie no, muszę coś zmienić chyba. Nie to, nie do Jabby, do tego grubasa. Okej, muszę obrażenia mieć zajebiste. TT21 mówicie. E11. No dołączam, no kurde. Konwój znowu. Może... A. Kto tak drze mordę? To słyszeliście to?
I have a really bad feeling.
The shipment needs an escort to the extraction.
I have bad feelings about this.
Don't let the Imperials gain control of it.
Mam co do tego złe przeczucia. Mam co do tego złe przeczucia. I have bad feeling about this. Tak to w każdej części Gwiezdnych Wojen ten tekst się pojawia. Czemu ja jestem pierwszą ofiarą? Ej! Nie, nie podoba mi się to.
The princess is ready to help you out.
Nie podoba. Wychodzę. Kryjcie mnie. Granaty. Chować się. Zaraz nam tu pieprzą granatem, to będziemy strzelać dalej niż widzimy. No i patrz, no i gnoju, wygrałem z tobą, szmato. Kto mi tu strzela? Od tyłu. Muszę się schować na chwilkę. Leia, lecisz. Osłaniam cię. Wychodzimy. Tutaj jest bitwa. No, jak mnie pilnujecie, no kurde.
Keep that shipment moving, people.
Co to było? Ja jestem słaby w tą grę, to jest masakra. Nie piszcie o tym, że jestem słaby, bo ja wiem, że jestem słaby. Po co mi ten karabin za przeciwpojazdowy, jak to nawet pojazdów nie ma. Muszę to użyć.
Muszę teraz wziąć coś innego. Znowu kabel zakłócający, come on! Nie mogliście mi dać bazuki czy czegoś innego, kurde. Dobra. Aha, moje granaty nic nie poradziły. Zajebiście. Idę tędy. Osłaniajcie mnie. Nie wiem kto, ale niech mnie osłania. Uruchamiam.
The shipment is in motion.
Dzięki, dobra. Ale zajebiste są te dźwięki. Leia, czy w nas napieprzasz? Bo nie rozumiem. O fuck. Ale to ma słabego cela, what the fuck. Wycofać się. Mam cię, szmato. Dobra. Kontroluję sytuację. No, o Jezu. Cofaj się.
Stay close to the objective.
The Imperials have stopped the shipment's progress.
Jesteśmy, dobra, dobra, ale ich cioramy teraz tutaj. Dobra, jestem. Co to jest? To za jakieś granaty pieprzone. Wychodzę, dobra. Lecę. Coś tu jest za cicho.
Slave One has been spotted in your quadrant. Don't let Fett take you by surprise.
Ja żyję, jakby co. Nie zginąłem i jeszcze coś długo. Ale się wpakowałem. Jak Han Solo w czwartej części, tylko ich tam było więcej. Dobra.
Don't let the Imperials stop us extracting that shipment.
Idziemy dalej. Kurde. Zesrałem się.
Pod górę. Ile ja mam? 3, 4, no tak jak wcześniej. Wcześniej ja się sobie gram dla fanu. Nie robię tego, żeby być najlepszy, bez sensu jest. No, granat po plecach, nawet nie wiem gdzie. Boba Fett! Gadają po jakiemuś... Skok. No ej!
You're heading the wrong way.
Dobra, sorry chłopaki. Strzelają do mnie.
Not there yet. Don't ease up.
Wycofuję się.
Keep it moving.
Gnoju! No ty...
Keep the stormtroopers away from the shipment.
Mega fiucie.
That's the end of Boba Fett.
Ja ci teraz, ja cię dojadę. No po co mi ten karabin? Nie chcę go. Ale to są fajne dźwięki, zajebiste po prostu.
The Emperor's shuttle was spotted nearby. Be on the lookout.
Nie mów, że jest Imperator jest, o Jezu. Idę na pomoc. Kto tam strzela? Ale rzuciłem. Jak idiota. No jeszcze nie trafiłem. No a ktoś go dobił, dobra. To ja. Sprawdzimy, co jest tutaj. Halo. A mnie szmata załatwiła.
We're making good progress. Keep it up, people.
O ty, o nie. Ja się tak z wami bawić nie będę. Oh my god. Dobra. Ciśniemy ich. Tam mogą być, dlatego granat jest konieczny. Dobra, Twi'lek, jedziemy. Znaczy Twi'lekanka w końcu.
Aha. Ja jego, on mnie. Fajnie. Ile mam? Mam 4,7, ale gówniana statystyka. Jeżeli chcecie też odcinki jakieś tam z Lola, jak tam gram z chłopakami,
Push the Imperials back.
to możecie oczywiście pisać w komentarzach.
Need to get that shipment moving.
Od czasu do czasu coś tam nagram. Ale tak, żeby nagrywać jakieś poradniki do Lola, to nie. O Jezu! Ty kurde imperatorze pierdzielony, no nie. Człowiek kiełbasa. Uważajcie, bo to z nim imperator gdzieś. Ło, 3! Co to było? Nie, że tam są takie moce. Fuck. O. Zabiłem kogoś? Mam 6-9, no nie jest najgorzej, ale no co to jest? Zesrać się można. Gdzie jest ten? A tam jest jeden.
We did it. The Emperor's been defeated.
No, imperator zdech. Kondon. Pieprzony.
They've got superior numbers. We're in control of the shipment. Stay close to it.
Dobra, jedziemy. Idę przodem. Jeszcze chcę sobie zagrać w Pałacu Jabby, bo to jest zajebista mapa. Ja się tu przejdę. No po co mi ten karabin zakłócający, no. Tu pojazdów nie ma. Czysto. Leca. Do was.
Stay sharp, we got hostiles.
Ja ich wezmę tą stroną.
The shipment has been immobilized.
Aleś. Jakie tu echo leci. Wow.
To tu się dzieje? Ho, ho, ho. Mam 9-9. O ty. Odrobiłem 3 kile. Zrobiłem 3 kile, to dla mnie jest 11-10. Dwóch zabiłem za jednym razem granatem.
Get that shipment moving again, no matter what it takes.
Zajebiście. No, ostatni przystanek czy jest najgorszy. No po co ty to rzucasz? Ty głupia jesteś? Uhu, ile tam granatów poleciało? Zginęła przez gaz. Nie wiem, w kogo strzelać. Potrzebny jest jakiś imploder termiczny. To by było coś. Bo tutaj się możemy bronić i bronić.
The shipment is moving.
Mama pokazała mi, że nagrywam. Ej, halo. A znowu zabiłem kilku, mam 13-12. Oni mają po 28. Jak? Ja się pytam, <laughs> jak? Skończę tam rundkę i będę się z wami żegnał.
The shipment's progress has been halted. You need to get it moving again.
Gaz mnie atakuje. 13-13. Pechowa trzynastka. No kurde, no my musimy to uruchomić, no. Co tu się dzieje? No ja nie wiem, czy 2 minuty runda trwa. A, przecież mamy, Jezus mój. Dobra, idę tam. Jeśli zdążę dojść. 19 metrów, dobra. Uważajcie na granaty, bo oni są szmaty takie, że... O! Co to było? Aż mi w uszach zapiszczało. Wow! Co to było? Uhuhu. Nie wiedziałem, że takie coś tam jest. Muszę sobie te granaty odblokować, bo one są zajebiste.
Pieprzony gaz. O, zabiłem. Jezu. A, zabiłem go granatem. No tam był. Mam 15-15, nie jest źle. Minuta 8 do końca rundki. Mam nadzieję, że nie, nagrywanie się nie wyłączy, zanim to skończymy.
The objective is in motion.
Głupia wieżyczka. Ale tamtego, że tak powiem, rozerwał się. Dobra, lecimy. Skąd oni te fajne te trzy te granaty mają? Trzy wybuchowe. No tak kurde, wieżyczka mnie będzie teraz nękała, pieprzona. Mam nadzieję, że my tego nie przegramy, jak to nie dojdzie do końca, bo to będzie przykre, że tak nam szło, a na końcu się zesrało. No przegrana! No fajnie, dobra, ja się tu z wami będę żegnał, jeżeli wam się podobało, to oczywiście like, komentarz, sub. A my się widzimy przy następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!